Cześć, siema! trzydziesty trzeci finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy już dwudziestego szóstego stycznia. Gramy najgłośniej i najwspanialej, jak to tylko możliwe, a nowoczesne technologie są z nami. W tym roku gramy dla onkologii i hematologii dziecięcej, a cel finału już po raz trzeci można wesprzeć w absolutnie niesamowity sposób. Dla Ciebie oraz wszystkich miłośników innowacyjnych rozwiązań przygotowaliśmy cyfrowe serduszka N F T. Razem z ekipą fundacyjnych grafików zaprojektowałem dziesięć unikalnych serduszek z motywami trzydziestego trzeciego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Każde z nich jest wyjątkowe. Każdy z nich może być Twoje i to, co najważniejsze, każdy z nich pomaga osiągnąć finałowy cel. Jeśli chcesz zdobyć jedno, a może kilka cyfrowych serduszek z tegorocznej kolekcji, to mam dla Ciebie bardzo dobrą wiadomość. Cyfrowe serduszka N F T czekają na stronie n f t kropka wosp kropka org kropka p l i zdobędziesz je bez wychodzenia z domu, wystarczy kilka kliknięć. W czasie dwóch poprzednich finałów, dzięki hojności zdobywców serduszek N F T, zebraliśmy ponad trzysta siedemdziesiąt tysięcy złotych. Realizację projektu cyfrowych serduszek trzydziestego trzeciego finału WOŚP wspiera Influverum, operator platformy influ kropka com, dzięki któremu wszystko gra i buczy. Wspierając nas w ten właśnie sposób, zdobędziesz wyjątkowe orkiestrowe serduszko, które będzie z tobą do końca świata i jeden dzień dłużej. Nie zwlekaj, graj z nami już dziś!